Uczymy zawodników, tych młodych zawodników grać w piłkę i oni się po prostu tego uczą. My nie chcemy kopać piłek do przodu, my chcemy grać piłką i my gramy w każdym meczu, tylko tak jak powiedziałem wcześniej, my niestety przegrywamy niektóre mecze po prostu brakiem doświadczenia. Bardzo dobrze Marcin bronił, Skrzeszewski, jestem z niego bardzo zadowolony. Ja zawsze podkreślam jedną rzecz, jeżeli bramkarz dobrze broni, jest pewny, to daje impuls drużynie i drużyna przez to dużo lepiej funkcjonuje.
Jak pan ustawiał zespół przed meczem, bo było nie było, graliście z liderem czwartej ligi?
My każdy mecz gramy otwartą piłkę, my nie patrzymy, czy to jest lider, bo i wygraliśmy ze Świtem Krzeszow, przepraszam, z Karpatami Siepraw. I my z każdym zespołem, czy gramy z dołem tabeli, czy z pierwszym zespołem, drugim, trzecim, gramy taką samą swoją piłkę. Mamy po prostu swój styl gry. Myśmy troszeczkę nieszczęśliwie przegrali w Oświęcimiu, znamy ten zespół. Być może, gdyby był snadny, może inaczej by wyglądała gra. Natomiast ja miałem wszystko rozpracowane od początku do końca, także
Indywidualnie pan przygotowywał się do zawodników Soły?
ja do każdego meczu się przygotowuję indywidualnie, mam rozpracowanego przeciwnika, ustawiam po prostu stały fragment gry w kryciu w obronie pod zawodników drużyny przeciwnej, także niczym mnie nie zaskoczyli.
Gra Cracovii dzisiaj mogła się podobać. Przed tą kolejką zajmowaliście 10.
10.
miejsce.
miejsce.
Gdyby jakieś wzmocnienia z pierwszej drużyny, no mogłoby być dużo lepiej w sezonie.
To znaczy na pewno tak, z tym, że my podchodzimy, tak, brakuje doświadczenia, ale ja uważam, że ci chłopcy powinni grać na takim poziomie czwartoligowym.
Mówił pan, że brakuje doświadczenia.
Ci młodzi chłopcy, bo to i u nas najstarszym zawodnikiem był Bruno Żołądź z 91 roku, a tak to 9-3, 9-4, 9-5 i 9-6. Nawet jeden z zawodników na ławce był z 97 roku. Gdzie oni się mają uczyć? Muszą się tego uczyć tutaj, na czwartoligowych boiskach.
Bardzo podobało się, że grali odważnie, strzały z dystansu, nie bawili się piłką.
Tak, bo my nie kalkulujemy, musimy grać swoje, podkreślam to jeszcze raz, albo budujemy atak pozycyjny od tyłu i przenosimy ciężar gry na połowę przeciwnika, albo jeżeli się już tam znajdziemy, to musimy konsekwentnie oddawać strzały, bo jak się nie oddaje strzału, to się nie zdobywa bramek.
Tragedia. No na pewno winę biorę na siebie, bo uważam, że nie przygotowałem drużyny psychicznie w 100% i podeszliśmy po prostu źle do tego spotkania. Koszmarne błędy w obronie i przegrywamy 3-1. Ogólnie przyjechaliśmy na ten mecz troszeczkę jakby zaspani. Wyglądało to tak, jakbyśmy jeszcze nie wyszli z tego autobusu. Ale tak jak mówię, no mieliśmy swoje sytuacje, które może jakbyśmy wykorzystali, może by było inaczej. Może gdyby ta bramka nie wpadła na 3-1, Może byśmy jeszcze uratowali ten remis. Ale tak jak mówię, no koszmarne błędy, zaspani, dramat.
Bramka na 3-1 po błędzie obrony.
Na pewno po błędzie obrony, ponieważ Rafał Skrzypek powinien się lepiej zachować. Miał Kamila Talegę do zagrania do tyłu, nie uczynił tego, zabrali mu piłkę i wyszedł sam na sam. Tam jeszcze bodajże chyba Sałapatek próbował ratować, ale ograł Sałapatka i strzelił do pustej bramki.
Zmienił pan Skrzypka, ale było widać, że Wadas od samego początku kierował tą obroną, denerwował się, że te podania nie są przecinane, było słychać jego krzyki, nerwowość.
To znaczy Wadasa dlatego przesunąłem do przodu, ponieważ graliśmy też dłuższą piłkę. I chodziło o to, żeby po prostu przegrywał te piłki do szybkiego Stanka i tam, żeby po prostu zamytł. Dlatego po prostu taki ruch do przodu Wadasa. No, na pewno mieliśmy swoje sytuacje, troszeczkę niewykorzystane, ale no tak jak mówię, cały zespół zagrał słabo, ogólnie słabo, byliśmy zaspani i przegraliśmy.
Ale Stanek próbował coś szarpać, był osamotniony troszeczkę.
Można powiedzieć, że można go wyróżnić, bo to jednak jego stroną te akcje przechodziły, dorzucił tam bodajże do Przemka Niewiedziała, także może jego można wyróżnić, tak?
Często przy piłce w polu karnym był Domański, ale był jakoś taki zagubiony, nie mógł sobie poradzić z obrońcami Cracovii.
Czy tylko Domański? No tak jak powiedziałem, cała drużyna nie dojechała na mecz. Dlatego no tak można to wytłumaczyć, ale tak jak powiedziałem, biorę winy na siebie, bo nie do końca byliśmy zmotywowani odpowiednio i myśleliśmy, że przyjedziemy i wygramy łatwy mecz. Tak jednak nie było i juniorzy pokazali nam po prostu, jak się gra w piłkę.
No właśnie, trener gości mówił, że powinniście wygrać doświadczeniem, bo oni przegrywają mecze właśnie brakiem doświadczenia. Dzisiaj to Cracovia grała spokojnie piłką, rozgrywała akcje, dryblingi, Soła gry szarpana.
No na pewno Cracovia wygrała bodajże 8 spotkań u siebie, więc to świadczy o tym, że na swoim boisku potrafią grać. Ale na pewno nas tutaj nic nie usprawiedliwia, bo my mamy pierwsze miejsce, my wiemy, o co gramy. Powinniśmy grać troszkę spokojniej, ale no, tego nie było widać. No, tak jak mówię, byliśmy zaspani, nie wykorzystaliśmy tego, co mieliśmy i koszmarne błędy w obronie i przegrywamy 3-1. Graliśmy z lepszymi drużynami niż Cracovia i dawaliśmy sobie radę. Więc tak jak mówię, nie dojechaliśmy na ten mecz, przegraliśmy ten mecz i wyciągamy wnioski i mamy kolejny mecz w niedzielę i musimy go po prostu wygrać.